Halo, halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Solo. No i co, zaczynamy. Dzisiaj, tak jak tytuł wskazuje, opening skrzynek. Ale nie w C S-ie, nie w jakimś Team Fortressie, bo to Valve'a jest, tylko Minecraft mamy. Jako że mam na razie mało rybek, to pójdę jeszcze po rybki. Ja tutaj tak, no tylko osiem i pół tysiąca ryb mam. Więc jedzenia mało. No niestety, pójdźmy po rybki szybko. Niestety jest też noc. Czy ja na tobie mogę jeździć? Nie, nie wiem jak na nim jeździć. Siodła jakieś trzeba. E, dobra, przejdźmy się po ryby. Czy ja tutaj mam jakieś ryby? Takie, co mnie interesują. Mam jakąś rybę. Tutaj też pozmieniałem z energią. I tam przełożyłem stąd wszystko. I tutaj, żeby miało zasilanie. I uwaga, co to jest? Safari Net. Hmm. I podpis It is a master. Jak widzimy, dropi nam trochę rzeczy. Mam tego sporo. Ale to nie tylko z tego będziemy dropić, bo w Minecrafcie jest sporo rzeczy z modów. I mogą nam się dobre rzeczy trafić, mogą nam się złe rzeczy trafić. Tak naprawdę. Z tego. <gasps> O nie! Siedzisz tu. Ja ciebie chcę tutaj mieć. Dobra. Uch. Czy dołem nie wyjdzie? Na pewno. Nie wiedziałem, że mogę się to zespełnić. Dobra, mamy jakiegoś konika. Niewidzialną tym razem. Tylko że ja nie mam czym obudować. Kurczak, krowa. What the fuck? Co to jest? Co to było? Książka zaczarowana. W nocy chyba jest więcej tych y, potworów może się zrespić. W postaci wybuchającego creepera i tak dalej. Okej. Okay. Nietoperz, squid, zaraz zginie. Widzę, że dużo tych... No właśnie to są takie dla zwierzęta, to są rzeczy. No, zrespił się, ale za mną. No tutaj pochodnie usunąłem. Widzę, że dużo rzeczy jest takich przyjaznych. No dobra. Nie wszystko jest przyjazne.
Ale pamiętajcie, że to nie są tylko, to są takie właśnie do mobów. Creeper mi się zawsze spełnił. Dobra, weźmiemy sobie kilka i pójdziemy do domku. Teraz. A w kolejnym odcinku, uwaga, uwaga, czy ja mam dobrze połączone? Dobra. A w kolejnym odcinku będzie, będzie co będzie. Dobra, jeszcze tutaj jedno odpalę. No nic, naprawdę. Dobra, w kolejnym odcinku będzie... Mm, a, trochę się pozmieniało, tutaj dodałem takie o... Jeszcze na dach nie mam pomysłu, ale zaraz się coś wymyśli, nie? Live zaraz będę... A! Zapraszam was na live'a na dole, także na kapsela. Oczywiście live w opisie się znajduje link do hitboxa i także do kapsela. Zapraszam bardzo serdecznie. Polecam. Nie no. Dobra, wrzućmy sobie tutaj Teo. Czy ja tego nie miałem? Jak to się nazywa gówno? Safari. Mam puste na pewno, no. Puste. Za chwilę będziemy inne rob- rzeczy robić. Kurczak, nietoperz. I co tutaj to ja będę te zabijać? Przyjazne, kurde. Trzy szkielety chyba były na sobie, tak? Na pewno trzy były, może cztery, jakiś zginął na górze, nie widziałem. Dobra, wrzućmy sobie jeszcze to tutaj, serio. O, w pizdu! Pingwin. Twilight Forest. The fuck, wcześniej się to wyświetlało? Nie. Sheep. Dobra, ciebie nie będę zabijać. Było coś niewidzialnego, chyba nie topesz. O nie. Rocky Slime, tak? Chyba tak. Przypomina to Slime Rancher. E, Slime Rancher, no. Dobrze powiedziałem. Dobra, ciśniemy. Jeszcze trochę nam zostało. Sheep, ciebie zabiję, bo nie wiem naprawdę, co to się dzieje z tym. Wiecie co? I pójdziemy się przespać i pójdziemy na dwór jeszcze z tym. Tu, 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 tu. No, a tutaj już ta przebudowa przygotowane, wszystko w kolejnym odcinku będzie przebudowa. Dobra, idę na, na, na górę. I za chwilę będziemy otwierać drugie. Czy są jeszcze jakieś... Na pewno jeszcze jest jedno. Są, trzecie, są, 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 są. Normalnie z trzech modów trzy różne rzeczy są. Okej, o, ty tu dobrze, że się zespełniłeś. Krówko, ale czy na zwykłym słońcu coś... Ja pierdzielę! Nie!
Nie! Co za gówno. Dlaczego? <laughs> Dlaczego? Dajcie mnie itemy moje. Dobra, odbudujmy to. Nie, krowa mi uciekła. Nie, dlaczego to? Ja pierdzielę. Już ja to będę odbudowywać później samemu. A w dzień, kurde, w dzień. Otwieraj się w dzień, wybuchnie ci coś pierdolnie. Tu jebnie, tam pierdolnie, jak na wojnie. A, nie mogę. Tak, nie to? Chciałem sobie przejechać po, ten, po tego expa. Bo wiecie, krzaczki z expem. Dobra. I teraz przechodzimy do drugich skrzynek, jeszcze nie tych, co ja myślę, ale w tych takich torbach, co było, wyławiamy, są też jakieś luty. Jakiś lot. Mamy piasek. Oczywiście to nie są jakieś mocne. Sadzonka, safari net, papier. O, z tego samego moda, co te torby. No to nie wiem, co to jest. To jest Sunglaze. Spyglaze. Nie Sunglaze. Co? Teraz spalimy od razu sobie te torby. Jeśli w ogóle pójdzie. Coś widzę, że nie idzie, nie idzie. Tutaj będę musiał wsadzać, no. Szkoda. A to pójdzie? No to też do spalenia jest. A poszło, e. Co za oszuki... oszukiństwo. Dobra, idziemy do trzecich skrzynek. Ile my mamy? osiem minut. Oczywiście to nie jest tak, że to zastępuje normalny odcinek. Normalny odcinek też kiedyś będzie, ale tak jak mówię, raz w tygodniu. Dobra. Śrubkę trzeba było włożyć do statywu. Widzieliście mnie w ogóle? Wow, myślałem, że się kamera. Tutaj śrubkę wkładam, a wy mnie nie widzieliście. Hehe. Zepsuła się kamera. Co? Ja coś słyszałem? Nie. Dobra, jest coś potrzebujemy scrap. I tego scrapa się robi coś takiego jak scrap box.
Dobra, mam pięćdziesiąt sześć tego. To itemy z tego wylatują też jakieś słabe. Ale jak tego skrapa zrobić? Po prostu cobblestone ostatecznie do recycling e, z Industrialcrafta. I tutaj nam widzimy itemy dropią jakieś, najróżniejsze. Chwilę sobie podsumujemy, co to nam wydrobiło. Dobra, podsumujmy sobie. No na pewno motyki to ja nie chcę. I takich narzędzi słabych. Ja mam tutaj kosza. Nie mam, to sobie zrobimy. Tak, dobrze pamiętam. Co tu brakuje? A, dobra. Dwie sztuki tego, to sobie wsadzimy od razu. No spoko, trochę tego jest. Oczywiście nie są to jakieś itemy mocne, ale fajny opening się. Dobra, wiecie co, ja sobie tutaj go postawię. Dobra, i co, będziemy kończyć. Ale żeby nie było... Nie strasznie. Ale żeby nie było tak nudo. Applied Energistics, już wam mówię, co będzie w kolejnym odcinku, bo za chwilę go nagrywam. E, też. A w następnym odcinku będzie coś takiego jak Wireless Terminal? Chyba tak. Chyba tak. Ale nie wiem, czy mi mikrofon dobrze łapie. Więc nie wiem. Yy. Ale też będę w następnym... W tym miesiącu możliwe, że nawet będę miał inny mikrofon. Dużo, dużo lepszy. Ale to już takie, powiem, profesjonalne. Mogę wam nawet teraz pokazać. Już mam interfejs audio. O, tylko niech ja tutaj dosięgnę. Dobra, kabelek. Ale pokażę wam. Od razu się przyłączę. Proszę bardzo. O, trochę ciężkie. Mianowicie Scarlett Solo. Nie, Scarlett dwa i dwa Solo Machusiek. Do mikrofona. Oczywiście kabel X L R, to jest po prostu profesjonalizm pełny. Taki gruby mocno kabel. Taki jak do peceta grubość tego kabla jest. Więc to jest kabel do podłączenia mikrofonów. I nie tylko, bo keyboardy chyba też są, jak nie na jacka, ale takiego jacka zwykłego. Bo ja na przykład mam mini jacka macie w słuchawkach, a jack standardowy to jest jakiś trzy razy większy. Dobra, i to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście przypominam o zostawieniu łapki w górę, jak się podobało. E, napisaniu komentarza, jakiegoś na fajny temat, pytanie jakieś, e, co byście chcieli zobaczyć na tej paczce, mm, co da się zrobić oczywiście. E, no i co, zapraszam was także do kapsela.
E, I także na live, których teraz będzie no sporo. Na razie cześć. Hejo.